Witam, witam, ja jestem Artur, mieszkam w okolicach Chicago i stąd oto też kręcę wam te filmiki. Dzisiaj jest e, minus jedenaście stopni. Moment, zaraz wam powiem, ile jest w Fahrenheitach. Czasami ludzie nie wiedzą, ile to jest w Celsjuszach, czasami w Fahrenheitach. Jest dwanaście Fahrenheitów. Powiem wam tak, zimno jest strasznie. Ostatnio było minus dwadzieścia i tak nie było zimno. Albo ja jestem taki dzisiaj zmarznięty. Ale o czym będzie dzisiaj film? Dalszy ciąg filmów <laughs> o, o tej kasie, co poszła z Ameryki na Ukrainę. Wczoraj nakręciłem film, ile tu zawsze policja stoi, jakbyście tędy jeździli po prawej stronie, zawsze. Może czasami nie, ale przeważnie. Wczoraj nakręciłem film, ile by posz-, ile by można było kupić mieszkań i ile ludzi by mogło mieszkać za pieniądze, które Ameryka dała Ukrainie. Zobaczcie sobie, jak będziecie zainteresowani. A dzisiaj to przedstawię w taki sposób, ile by można było za to samochodów kupić. Bo chodzi o to, że dużo ludzi na przykład słyszy jakąś cyfrę w telewizji, czy w internecie, czy gdziekolwiek, ale nie zdaje sobie sprawy, jakie to są duże pieniądze. Ja czasami też sobie tak, no ciężko przeliczyć trzysta pięćdziesiąt miliardów, e, miliardów dolarów, jeszcze razy na przykład cztery złote, żeby to przeliczyć na Polskę, na, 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 no, na polskie pieniądze, to naprawdę trzeba mieć głowę matematyka albo porządny kalkulator. <laughs> I dlatego dzisiaj zacząłem tak liczyć, znaczy wczoraj zrobiłem sobie ten o tych mieszkaniach, ale później mi to nie dawało spokoju. I teraz wam przedstawię, jak sytuacja wygląda. Jeśli byśmy na przykład przełożyli to na auta, yy, Cybertrucki, to każdy na przykład mieszkaniec Polski, znaczy nie każdy, każda osoba mieszkająca na przykład w Warszawie i w Krakowie i tam jeszcze w paru miastach dostałoby po jednym samochodzie Tesla Cybertruck. Dlaczego tak Cybertrucki? No tak chciałem wam policzyć, żeby e, ludzie wiedzieli <laughs> mniej więcej, te Tesle są dosyć drogie, Cybertrucki, jak to wygląda. Jeżeli byśmy to przełożyli na Dacia Duster, które są teraz popularne w Polsce, To liczby już się robią kos- kosmiczne, bo prawie połowa Polski, prawie połowa polskich mieszkańców, czy to jest dziecko dwuletnie, czy noworodek, no może noworodek nie, bo jeszcze nie jest w statystykach uwzględniony, no ale każdy mieszkaniec, czy to jest kurczę babcia sześćdziesięcioletnia, czy dziecko dwuletnie, każdy mieszkaniec połowy Polski, prawie każdy, no prawie każdy mieszkaniec połowy Polski, tam czterdzieści sześć procent mi wyszło mieszkańców Polski, dostałoby taką Dacię Duster. Także wyobraźcie sobie, jakie to są, jakie to są pieniądze, co nie? Dużo ludzi, mówię, dużo ludzi to tak sobie nie, nawet nie, nie daje rady skojarzyć, nie? Bo, bo to wiadomo, ktoś tam rzuci w telewizji jakąś cyfrę, czy tam gdzieś na YouTubie usłyszycie, no dobra, trzysta pięćdziesiąt miliardów, no trzysta pięćdziesiąt miliardów, nie? A ile to jest naprawdę? To jest wciul kasy. Co się stało, co się stało z tymi pieniędzmi? Kto jest bardziej wtajemniczony, no to wie, a kto nie jest wtajemniczony, to, to się, to się może kiedyś dowie, może kiedyś nie dowie. Ja chcę, może będę robił teraz takie ciekawsze materiały, ale to już nie wiem, jak to zrobić, nie chcę to publikować wszystkim, tylko, e, tylko jakoś muszę to rozdzielić na tym kanale, bo mówię, to nie zależy mi na... E, <laughs> czy nie zależy, nie zależy. Nie o to chodzi, że nie zależy, tylko dużo ludzi po prostu takich filmów nawet nie powinni oglądać, bo, bo szkoda dla nich marnować czasu. A chciałbym te filmy zrobić tak naprawdę konkretnie, nie? Te filmy, co tutaj puszczam na kanale, to różnie są, sami widzicie. Czasami sobie jaja robię, czasami głupoty opowiadam. Po prostu nie chcę iść w jednym kierunku, chcę troszeczkę tutaj ten kanał, kanał tak e, po prostu na wiele sposobów zrobić, żeby, żeby przekazywać kiedyś cenne informacje, a żeby tylko ludzie bardziej tacy mądrzy, <laughs> albo może nawet ludzie, którzy, którzy po prostu umieją wyciągać y, jakieś informacje z przekazu, co nie, w ten sposób to zrobić. Ale wróćmy jeszcze do tego właśnie, do tych, do tych, do tych pieniędzy, nie? Jak to, no każdy z was może policzyć sobie, nie, mniej więcej jest ten, jest to wszystko dostępne, to nie jest jakaś tajemnica. Każdy ma dostęp do tego, jak masz internet, masz telefon, czy tam komputer, no to masz dostęp do tych danych. Trzeba tylko siąść i poszukać. Jakby przeliczyć te pieniądze, i to są pieniądze tylko, które dała Ameryka, nie? A teraz tak, Europa podobno dała tyle samo, czy tam troszeczkę mniej, no ale podobne kwoty, nie? Czyli macie, to już za te pieniądze można by było <laughs> kupić na przykład samo, nową Dacię Duster dla, dla każdego Polaka, nie? Jakby te wszystkie pieniądze z wojny z wojny wziąć, nie? To są naprawdę masakra, to są pieniądze masakryczne. Teraz się dziwne rzeczy dzieją, coś się wydarzy w lutym, pod koniec lutego, ale to już się wszyscy dowie-, <laughs> dowiedzą, co się wydarzy. To już nie trzeba być jakimś prorokiem, trzeba tylko słuchać, co się wydarzy. A odnośnie jeszcze tych cy-, cybertrucków, to jeżeli, jeżeli byśmy to objętościowo poukładali te auta, to by były, kurczę, też by parę większych miast można było zasypać tymi samochodami. Jak te pieniądze by się przeliczało na mieszkańca, na, na każdego mieszkańca Ameryki, no może nie każdego takiego, mówię, mniej więcej ze statystyk, bo tych wiesz, mieszkańców może być więcej, ale to, co są dane podane, takie ostatnie dane, no to każdy z mieszkaniec Ameryki dostałby około tysiąc dolarów, nie? Jeżeli byśmy te pieniądze y, rozdzielili na mieszkańców Polski, to każda taka osoba w Polsce, mówię, osoba, dziecko, babcia, żona, mąż, nie, nie, że, bo niektórzy sobie kojarzą to, że osoba to jest osoba dorosła, która, która ma już tam ileś lat. Nie. Jakbyśmy te, te pieniądze rozłożyli na każdego mieszkańca Polski, to każdy mieszkaniec Polski dostałby około dziewięć tysięcy dolarów. Czyli dziewięć, dziewięć koła policzcie sobie razy cztery, no to jest prawie tam, nie wiem, trzydzieści, trzydzieści dwa tysiące złotych, nie? To jest tyle kasy. Chodzi o to, żeby sobie to zobrazować, bo mówię, jak ktoś wam powie trzysta pięćdziesiąt milionów, no to o, to jest dużo, ale ile to jest? To jest naprawdę, naprawdę to jest masakra. Pieniędzy to jest, kurde, tyle kasy, że w głowie się nie mieści. I teraz sobie jeszcze to popatrzcie z innej strony. Ludzie... No nie, no dobra, tego nie będę mówił. Ale sami możecie sobie sprawdzić, sami możecie sobie sprawdzić naprawdę, czy to jest, czy to jest tak, czy, czy tam, nie wiem, coś mogłem się pomylić. To można <laughs> przeliczyć to na różne rzeczy, jak tam przeliczałem na przykład na, nie wiem, na sztabki złota, no to chyba mi wyszło pięć boisk, pięć boisk piłkarskich sztabek złota, żeby można było kilogramowe sztabki złota rozłożyć na, na, na tym, na tym, tym, <laughs> na tych boiskach, nie? Teraz też ciekawe rzeczy będą się działy ze złotem. Nie wiem, może nagram na weekendzie jakiś film, albo weekend sobie zrobię wolny. Ale, ale będą się działy ciekawe rzeczy na temat złota.
W którą stronę to pójdzie, nie wiadomo, bo w Ameryce już kiedyś tak było, jak sobie przypomnicie wcześniejsze czasy, że złoto <laughs> było ludziom zabierane, no nawet nie zabierane, ludzie sami oddawali złoto, no bo były takie prawa, że musiałeś oddać, jak nie to więzienie. I teraz też coś kombinują z tym złotem, złotem. Chcą sprawdzić te, te rezerwy federalne. Nie wiem, czy to już sprawdzili, chyba nie. Dzisiaj jest, to nagrywam akurat, nie jest piąteczek. Początek weekendziku. Godzina piąta trzydzieści pięć. Także nie wiem, co z tym złotem będzie. Jak sprawdzą to rezerwy federalne, może złoto walnąć do góry, może walnąć w dół, mogą wykombinować coś, że będziesz miał złoto i nie będziesz nic mógł z tym zrobić. No zobaczymy, czas pokaże. Także piszcie w komentarzu swoje przemyślenia, jakie macie w głowie. Nie cykajcie się, u mnie można wszystko pisać. Czasami jest tak, że jak napiszecie jakieś takie rzeczy dziwne, no to sam YouTube to blokuje, ja nie mam na to wpływu i czasami jest tak, że ja nawet jakichś dziwnych komentarzy nie mogę udostępnić, nie? Że nie wiem, czego tak jest. Może jak ktoś się zna na tym, niech mi, niech mi powie, jak to udostępnić, bo jest tak, że nawet jak wchodzę w komentarze, jest tam taka sekcja yy, jakieś tam zamazane, już nie pamiętam, zamazane, znaczy nieudostępnione, coś tam, coś tam, że YouTube, YouTube to przechwytuje i są takie ptaszki, że można zaznaczyć, żeby to udostępnić, ale te ptaszki nie działają, nie? Także jak ktoś się zna na tym, to niech napisze, yy, o co w tym wszystkim chodzi. Także miłego weekendu.